Pan inżynier Jan Kolbusz, dzień dobry, firma Mikrobiotech.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Janku, chciałbym zapytać Pana o probiotyki w zastosowaniu u zwierząt hodowlanych.
Mhm, mhm. Zdecydowanie bardzo duże pole do popisu. Od piesków, kotków, przez konie, czy nawet gołębie hodowlane pocztowe, zdecydowanie wszędzie tam możemy wesprzeć zwierzątko, podając mu probiotyczne mikroorganizmy wspierające jego układ trawienny, czy pomagające mu radzić sobie z toksynami, jakie mogą się wydzielać podczas naturalnego procesu trawienia lub w wyniku jakichś infekcji.
Nierzadko u na przykład piesków y, występuje tak zwana halitoza, czyli y, nieświeży oddech.
Mhm. Mhm.
Czy poprzez probiotyk możemy jakoś zniwelować?
Tak, doświadczenia użytkowników pokazują, że na dwa sposoby. Przez podawanie probiotyków do, razem z pokarmem możemy wprowadzać mikroorganizmy, które będą naturalnie zasiedlały środowisko, jakim jest zwierzątko i te, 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 te uciążliwe zapachy będą mniejsze. A druga rzecz to taka, że możemy napryskać roztwór probiotyków bezpośrednio do pyszczka i to niweluje odory. W chwili, zaraz, zaraz, po, zaraz po podaniu tego probiotyku poczujemy, że, że ten zapach się zmienia i, i przy, często, przy, przy coraz częstszym podawaniu rzeczywiście możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że miło jest nam wreszcie z tym zwierzątkiem e, przebywać, e, bo, bo ten zapach po prostu został wyeliminowany.
To jest bardzo ciekawe. Jeśli chodzi na przykład o takie zwierzęta jak y, ptaki, które mamy w domu, e, bądź e, koń, czy tam również y, występują y, probiotyki w zastosowaniu?
Mhm. Zdecydowanie tak. Znowuż od y, probiotyków podawanych w celu wsparcia, powiedzmy, procesów trawiennych, ale druga rzecz to na przykład usuwanie odorów. Nie wszyscy są, nie wszyscy są zwolennikami zapachów, jakie mogą się wydzielać, y, a podanie probiotyków te zapachy eliminuje. Dlaczego? Dlatego, że wiele związków zapachowych, które dla nas są drażniące, dla mikroorganizmów jest tak naprawdę świetnym źródłem pożywienia. Jeśli podamy mikroorganizmy w postaci probiotyków na przykład, możemy doprowadzić do tego, że one zagospodarują te związki zapachowe, my nie będziemy ich czuli, będzie nam miło z tymi zwierzętami obcować, dzięki tylko temu, że wprowadziliśmy mikroorganizmy, żeby robiły to, co lubią robić, czyli żeby się najadły na tym, co zwierzęta po sobie zostawiły.
Czy stosowanie u zwierząt probiotyków jest bezpieczne?
Zdecydowanie tak, pod warunkiem oczywiście, że przestrzegamy podstawowych zasad, czyli tak, stosujemy preparaty, które są w odpowiedni sposób certyfikowane, tak? Patrzymy na etykietę, patrzymy na, korzystamy preparaty z, z pewnych źródeł. Probiotyki są to, są to żywe mikroorganizmy i one przez zwierzę najczęściej, jeśli podane są powiedzmy w zbyt dużej dawce, mogą zostać najzwyczajniej w świecie strawione. Natomiast jeśli dawka będzie zbyt duża, mogą się pojawić jakieś, jakieś uciążliwości i na to trzeba uważać. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy i jak zastosować, specjalista, weterynarz, czy, czy źródła internetowe, ale tutaj oczywiście ostrożnie, natomiast na pewno, na pewno warto jest, nie chcę użyć słowa poeksperymentować, warto jest dać szansę probiotykom, bo, bo przy wielu zwierzętach można zauważyć kolosalną poprawę dzięki temu, że te naturalne, pożyteczne mikroorganizmy wprowadzimy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.